Z danych Wydziału Edukacji Tczewskiego Magistratu wynika, że w tym roku w tczewskich przedszkolach i punktach przedszkolnych znajduje się około 1600 miejsc dla maluchów rozpoczynających przygodę z nauką. Wciąż nie dla wszystkich dzieci wystarczy wolnych miejsc, jednak władze miasta mają nadzieję, że sytuacja będzie się normować, bowiem na mapie Tczewa powstają kolejne placówki. Właśnie otwarto kolejne, już 12. przedszkole – Niebieskie Migdały.
To przedszkole rozpoczyna swoją działalność z dniem 1 września, ale nie tylko to, bo przekształciły się też trzy punkty niepubliczne przedszkolne, przekształcają się od 1 września w przedszkola niepubliczne i to daje podstawę do tego, żeby twierdzić, że rzeczywiście jakby rodzice mogą spać trochę spokojniej. Ten rynek ofert naprawdę się wypełnia, co daje gwarancję, że no chciałbym mieć taką świadomość, że daje gwarancję, że jeżeli rodzice będą chcieli umieścić swoje dziecko w przedszkolu, to rzeczywiście znajdą tam miejsce. No w tym roku jeszcze jest tak, że są listy rezerwowe, ale z informacji też na wczoraj są jeszcze wolne miejsca w niektórych przedszkolach.
Chociaż Niebieskie Migdały dopiero rozpoczynają działalność, to do placówki złożono już wiele podań.
Zainteresowanie jest spore, niestety z przykrością musieliśmy odmówić sporej grupie rodziców, no ale takie mamy warunki, niestety nie jestem w stanie przyjąć większej liczby dzieci, aniżeli to, co założyłam. Ta placówka przyjmuje 90 dzieci, mamy trzy grupy, najmniejsze dzieci to są dwuipółlatki i trzylatki, to jest grupa najmłodsza, która u nas nazywać się będzie rodzynkami. Przyjmujemy dzieci dwuipółletnie, ale pod warunkiem, że są to dzieci, które samodzielnie załatwiają swoje potrzeby fizjologiczne, samodzielnie spożywają posiłki. Kolejna grupa to grupa orzeszków i tam znajdą się trzylatki z czterolatkami i trzecia najstarsza grupa to migdały, w której mamy czterolatki i pięciolatki.
O tym, dla ilu dzieci zabraknie miejsc w przedszkolach, przekonamy się we wrześniu. Wtedy będą znane dokładne listy przyjętych. Urzędnicy dodają, że w grupie osób nieprzyjętych sklasyfikowane są również dzieci, które rodzice chcą wysłać do konkretnego przedszkola, a nie biorą pod uwagę innych placówek.